A dzisiaj, drodzy widzowie, pogadamy o tym, kto tutaj rządzi, o karmie, ale nie takiej, co wraca, tylko o jedzeniu, o pokarmie dla piesków, o tym, że husky i ryby głosu nie mają, o instynkcie łowcy i kanapowcu, o rowerze, smyczy, bieganiu. No, zapraszamy. Cześć Wam, witam serdecznie w kolejnym odcinku o Milce, o nas. Uwielbiam, jak pies wodę chlipie. Świetne to jest takie po prostu zabawne. Bardzo fajnie, że niechcący powstał ten temat. Mamy dużo odpowiedzi na różne nurtujące. Chodź tu, no chodź, chcesz wystąpić? Chodź tutaj do poduszeczki. No chodź. No chodź, chodź, hop. No, dawaj, napiłaś się? Jest i Milka. Teraz nie macie w kadrze. Ale to nic, bo właśnie może to dobrze. Bo słuchajcie, musimy zakończyć nadawanie tej audycji. Musimy. Nie wolno promować takiej życzliwości, miłości do zwierząt, przyjaźni. Pewien pan napisał, że fajnie, że zaadoptowaliście pieska, ale przestańcie już się lansować. Już dosyć tego. Kurde, no to faktycznie. Musimy zatem zmienić content. Musimy więcej bluzgać, wyzywać się, ach, zazdrościć i nienawidzieć. Tak, to jest właśnie potrzebne. Nie miłości to jeszcze do zwierząt. Co ty, zgłupiałeś? No. Także to już chyba ostatni odcinek. Może łaskawie dzisiaj mogę nagrać jeden, co? No tak fajnie sobie popisać z ludźmi. Jak to fajnie jest, kurczę, z ludźmi popisać, wymienić miłe słowa. Ale ktoś tego nie ma widocznie i zazdrości. Zatem my się nie przejmujemy i poruszamy najnowsze tematy, bo są. I właśnie to jest świetne, że nikt nie myślał, że zrobi taki temat, taki content, kanał, playlistę, nagle kanał się zmienił, bo się okazuje, że jest zainteresowanie tym tematem i nas to wciągnęło. No oczywiście, że dla poklasku, a dlaczego inaczej, dla promowania siebie i dla lajków. Tak, ja chcę być jak Derpieński. No ale dosyć już głupot. Przechodzę do tematu, bo dzisiaj są ważne, uważam, ale jeszcze przy okazji znacie taką książkę, dorwałem w kiosku Ruchu. Znaczy, no, umiem czytać odwrotnie, ale nie teraz. <laughs> Jak kochać zwierzęta. No właśnie, jak kochać zwierzęta i być dobrym dla wszystkich, nie tylko dla zwierząt. Szkoda, że Milka ma w drugą stronę głowę. Nie możemy jej oglądać, ale czego się nie robi dla pieska. Ale ona zjadła. A może zaczniemy zaraz. <laughs> Już się wystraszyłem. Gdzie ona ma głowę? Tu.
No, że jej głowę zasłoniłem. Może zaczniemy od jedzenia w takim razie. Ale nie, ważniejsze jest to, co dzisiaj się wydarzyło, bowiem w końcu musiałem się ruszyć z domu na takie spotkania z seniorkami, z seniorami, na różne zajęcia. No i mówię, Holender, jestem na bank pewien, że coś się wydarzy. No i się wydarzyło. Nastawiłem kamerę online, nadawanie na żywo właśnie na YouTubie, ale prywatny, no, niepubliczny zasięg. I niechcący jeszcze mówię przed wyjściem, cholera, włożę wtyczkę, żeby w razie czego bateria powinna starczyć na 3 godziny, ale jak to jest transmisja na żywo, to pewnie szybko zje, więc podłączam zasilacz. Wkładam wtyczkę, niechcący od tyłu palcem dotknąłem ikonkę mikrofonu, wyłączył się dźwięk i cholera jasna, właśnie jak raz. I pojechałem. Co jakiś czas spoglądałem, nie wypada przy ludziach grzebać w telefonie. Patrzę, nie ma jej, czasem leży na tapczanie, czasem gdzieś tam poszła. Cholera, nie ma dźwięku, ale później patrzę na takie coś, jak na filmie. I sobie myślę, no tak, zaczęło się, cholera jasna, wycie. Zaczęło się wycie, to było coś, czego się bałem. A czemu się bałem? Już nawiązałem chwilę w tamtym odcinku do tego, ale się bałem dlatego, że ludzie wzywają policję, straż miejską i nie masz szans, po prostu zakażą ci, musisz oddać psa i są różne, są cyrki, sądy i tak dalej. Więc chciałbym tego uniknąć. Będziemy dalej przyzwyczajać. W ciągu 10 minut byłem z powrotem, ale nie byłem natychmiast po tym właśnie wyciu, tylko jeszcze ona tylko 2,5 minuty według filmu robiła tą swoją pozę. Zostawiłem dzisiaj włączone radio. Nie wiem, czy mogła coś usłyszeć, ale coś ją zaciekawiło na korytarzu, bo pobiegła w tamtą stronę. Najpierw nastawiła uszy i tam pobiegła. Nie wiem, co tutaj się działo właśnie przez to, że cholera jasna nie było dźwięku. Potem, jak z nią już poszliśmy sobie na godzinę na spacer, właśnie a propos spaceru też to jest ważny temat, smycz i to puszczanie luźno. Jak wyszliśmy na spacer, wróciliśmy po godzinie, ja byłem bardziej zziajany niż ona, bo to jednak to jest za mało ruchu. No i co? I wyszedłem znowu na chwilę, dosłownie na 25 minut. Też ustawiłem kamerę, ale już tym razem z dźwiękiem. Nic się nie działo. Albo, bo na przykład moja właśnie ta, no Tara to ta duża wilczyca, no trochę zmieszana wilczyca, Też biszkoptowa, idealnie, prawie taka sama maść, z czarną mordką. To wyła na przykład, jeżeli chór śpiewał, jakaś chórzystka, wysokie soprany, alty <laughs> i była, jeszcze ją podpuszczaliśmy, i wtedy wyła, więc mogło tutaj się tak wydarzyć też, albo jakiś piesek, bo jeden jest tutaj szczekający, na szczęście też szczekania i wycia, bo tu kiedyś dzień w dzień niestety piesek ujadał, ale to się skończyło. No i za drugim razem już nie, wszystko fajnie. No ale właśnie, a propos spacerów. Holender jasny, to jest za... Ja właśnie do tej Tary to miałem taką dwumetrową smycz. Ona chyba miała 2,5 i to wystarczała, ale ja ją bardzo dużo puszczałem. Ona biegała za piłką jak szalona, ona wracała, padała na kilka godzin, ona była wycieńczona tą piłką. To było świetne. Jakże to by się przydało dla półhaskiego pieska. A teraz już wiem, że to, no, oczywiście, że podejrzenia były słuszne, że to jest coś z haskiego, ma nawet oko i później pozy, ale ona nie szczeka i właśnie dziękuję, ja dziękuję wszystkim za różne informacje. To jest świetne właśnie, że w ten sposób można się dowiedzieć czegoś całkiem przypadkowo, jeszcze raz powtarzam, o właśnie o zwierzątku, które adoptowaliśmy. Jest to nasze pierwsze zwierzę i nie wiemy, czego się spodziewać. Tu by można było gadać i gadać, ja się nie zmieszczę, dlatego próbuję szybko coś przedstawić. I teraz smycz. No, nie wiem, czemu zrezygnowaliśmy z tej takiej, co są te 5-metrówki, 6-metrówki z tym całym plastikowym bębnem, a może właśnie to jest najlepsze rozwiązanie, bo ona wtedy dookoła może zrobić 10-15 metrów i się przebiec, aż mi jej było szkoda, jak widzę, jak się rozpędza i chce gdzieś tam hyc do tej trawy skoczyć. I z tego psa ona ma taką podwójną naturę, która tutaj jest przylepą niesamowita. Dzisiaj siedziałem, miałem rękę na laptopie, a ona mi sama wzięła, zaczepiła. I gdzie tu ta namolność, nie? W którą stronę? Ona tego potrzebuje, ona tego chce, ale o wychowaniu to później. I właśnie ta smycz. Myślę, że to jest potrzebne rozwiązanie. Dopiero co wyczytałem od Was, dziękuję, że mi tak umknęło, nie wiedziałem, ale gdzieś tam chyba kiedyś czytałem, że nie wolno psów w Gdańsku puszczać. <laughs> Ja notorycznie tu widzę, zresztą mamy fajne tutaj tereny, nie tylko tak jak mówiłem, te stawy i trawy i łąki i lasy, ale my tutaj mamy właśnie i są oznaczone, bo jak latam dronem, to tam jest ostrzeżenie, tereny dla treningów, treningowe dla psów. No to właśnie tam przyjeżdżają czasami z takimi no już kwalifikowanymi psami, czy uczniami, które mają kamizelki, jakieś apteczki ratunkowe i tam robią sobie swoje ćwiczenia. I to jest genialne. Natomiast właśnie tutaj się absolutnie nie zgadzam i my się nie będziemy nigdy wszyscy tutaj w tym całym gro nie będziemy się zgadzać, każdy wychowuje inaczej. Jak ja miałem Tarę, to przecież nie chodzi o to, że ja jechałem na rowerze i ona była gdzieś tam z tyłu i ją ciągnąłem, tylko to ona nadawała tempo i nie dość, że nie była nie tylko z boku i uwielbiała biegać, to jeszcze mi wyprzedzała, że ja jeszcze musiałem przyhamowywać. To jest genialne. Ten pies musi być wybiegany. I nikt tutaj nie mówi o jakimś zmuszaniu, że jej serce wysiądzie. No bzdura totalna. I też tam odpisałem pani, dziękuję za troskę w ogóle, pozdrawiam. Wjeżdżaliśmy do wioski naszej i tam jeszcze był kilometr od wioski do działki. To jak odpinaliśmy pasy, no to przecież Tara dostawała jakieś szajby. Ona musiała, ona chciała wyskoczyć i biec i też nie za samochodem, że o rety, czy ona zdąży, zaraz wpadnie, że zaraz jej serce wysiądzie, piana z mordki. Nie, to ona z radością ochoczo biegła obok, przed nami, cieszyła się, skakała. Wiedziała, że nie może wejść pod koła, no przecież to by mogło być tragedia. I tak było non-stop, zawsze z wioski na działkę, kilometr, czy tam jest nawet, było półtora, bo później tam zrobili asfalt. I to był dla niej kapitalny bieg. I jeszcze miała cały dzień siłę biegać. Także ja tu powoli będę jakoś tam przygotowywał ją do skutera, ale na razie najważniejsze jest tu w domu. My cały czas nie wiemy, jaka ona jest, co przeżywała przez te 6 lat. Nie mamy takiej jaźni. Poznajemy się. Ja ją właśnie dopiero, większość ludzi się tak bawi z pieskiem. A dawaj tu, a tu ręka w mordkę i siłowanie się. Każdy z moich znajomych, tak dawniej się człowiek bawił z psem, żeby on był taki właśnie hardy, bardziej taki wartki, a nie ciepłe kluchy i tylko maskotka do leżenia. Natomiast idziemy na łąki tutaj, czy przy chodniku jakieś są kępy traw, jakieś norki, a ta ja widzę, ona chce skakać. Akurat nie udało mi się tego nagrać. Trudno tak, tutaj mam hulę, tutaj telefon i jeszcze smycz, więc te skoki, ale wszystko musi obwąchać dokładnie. Gdzieś tam coś węszy, coś tam czuje, coś tam słyszy prawdopodobnie, bo one słyszą. I w śniegu właśnie są świetne te takie filmiki, jak te różne pieski skaczą fajnie jak zajączki. To jest rewelacyjne. I mówię, Nie wiemy, jaka ona jest. Nie chcę się bawić żadnymi tutaj maskotkami, piłkami, ale ktoś napisał, że inteligentny pies się nie będzie takim bawił. Rzeczywiście ona wraca, po dwa razy przyniesie z łaską, <laughs> za drugim już w ogóle czasem nie przyniesie i ma to gdzieś i ją to nudzi. Spotkaliśmy po drodze pieski. Ojej, jak ona już od razu jest właśnie taka żywa do tych psów. Bardzo pewnie lubi taki kontakt i wydaje mi się, albo jestem bardziej pewien, że tam na podwórku były psy. Ona mogła się chować. To właśnie nie jest wieś, to jest kawałek dzielnicy we Wrzeszczu, gdzieś tam i mogło być jakieś podwórko przy starych domach, bo są. Latała z jakimiś psami, może z kotkami też potrafi się bawić. Nie wiem, wszystko to odkrywamy. To jest naprawdę kapitalna wiedza dzięki temu, że jest tu akcja, reakcja, że Państwo piszecie. Jutro przyjeżdża Hania, tu będzie kołowrotek, taki pies pewnie oszaleje. Tu wychodziliśmy i słyszeliśmy jakiś samochód, auto, to no ona tak patrzyła, że może to chyba nie wiemy, tak samo jak piszecie, że wystraszyła się jadąc samochodem, dlatego się trząsła, że może się boi, że wróci do ośrodka, do schroniska. No, nie wiem, no różnie można myśleć, no nie byłbym aż taki prędki <laughs> do takiego myślenia, czy pies myśli o tym, że mu się tak może to skojarzyć, że skoro przyjechał stamtąd samochodem, to teraz wraca, no, czy ma takie logiczne myślenie. No nie sądzę, ale no może coś tam, jakiś namiastka, może takich myśli jest. Także no, co jeszcze się dzisiaj dowiedziałem właśnie czytając, czy w nocy, czy wieczorem, bo już nie wiem, który post był kiedy, że huskie nie szczekają. No właśnie, a propos tego wycia. Tak, rzeczywiście, ja o tym zapomniałem. Ja kiedyś się tego husky nie interesowałem przez chwilę. Wiedziałem, że nigdy nie będę miał, nie mogę mieć, bo potrzebują rzeczywiście porządnego wybiegania się, że najlepiej właśnie być jakimś, mieszkać gdzieś na wsi, czy mieć otwarte rancho, tak zwane rancho. I tutaj też Holender z tym rowerem mi się znowu przypomina, że psa wykończyć z rowerem. Przypominam, że psy huskie są psami pociągowymi i one to bardzo lubią, bo obrońcy mówili, że nie, to męczenie psów, nie, one tak mają w genach, że one mają biec. Nie wiem, jaka jest prawda. Wszystko się zmienia, tak samo jak się zmienia. Dzisiaj też z kimś rozmawiałem, z paniami, z seniorkami, o żywieniu no, psów, kotków, różnych stworków.
Ja zawsze gotowałem, zawsze, a suche to był taki dodatek jak dla nas, jakieś tam chipsy, jakieś takie chrupki. Dlatego, że uważam, że pełnowartościowe żarcie to jest właśnie ugotować kawał mięsa. Wiem, że się kaszy nie gotuje, kaszy ponoć psy nie trawią, jednak ja czasami gotowałem, ale musi być świeża, nie może być dwu-, trzydniowa, bo kwaśnieje w żołądku. Natomiast ryż, jakiś makaron, tak, no to od makaronu tyje i to zawsze tak można sobie dywagować. No i zawsze miała gotowana ta mała i tara też, ewentualnie wkrojone właśnie do ryżu te batony takie z mięsem, te podobne do kaszanki. Natomiast wydaje mi się, że te suche to jest zrobione z czystego wygodnictwa i właśnie z tego, że życie tak bez sensu zapiernicza, że nikt nie ma czasu człowiek dla człowieka, że zazdrości kontaktów, że można być uprzejmym i miłym i serdecznym do ludzi, że nie ma czasu na gotowanie, no to najlepiej nasypać coś tam. Dla mnie to jest barachło, bo to ja nie wierzę w te składniki. Kiedyś tam były z popiołem mieszane, jakieś tam suszone te mięsa, jeszcze te faktycznie w puszkach mokre, tak zwane, no to czasami tak pachną, że samemu by się przyprawiło i zjadło, że jest ochota na to. Ale to ja jestem sceptycznie nastawiony. Mało tego, ja nawet współczuję. Jak ktoś mi mówi, o, ma pięknego pieska, on tylko je suche. Mówię, ja pierniczę. Słuchajcie, a dawniej, a jak się loda dawało polizać, a skończył twarożek. Marchewki, jabłka w ogóle ona nie czai. Nic z tego. Troszkę jogurtu polizała o pudełeczko, no to fajnie. O, widzicie, to jest pies do podwozie do przeglądu. Szkoda, że nie masz głowy w tą stronę. To jest, nie będę jej męczył i przerzucał. O, to jest namolność. Właśnie jej ustawianie, tarmoszenie, a z dziećmi jak się bawią psy, to właśnie są tarmoszone i jak mają dosyć, to gdzieś tam się chowają. Także to z tym pokarmem to mi się kompletnie te suche nie podobają. Zobaczymy, jak to będzie z nią, które dobierzemy. Na razie się poznajemy i to naprawdę no, to jest trudne, cholera jasna. Tu już poruszyłem to, poruszyłem tamten temat, na wszelki wypadek sobie zapisałem, wiecie, nie sposób ględzić i o wszystkim pamiętać. Jutro przyjedzie Hania, przejdziemy się gdzieś dalej. Lada dzień pojedziemy nad morze, jak mi pan pozwoli nie lansować się, to pójdziemy na plażę i nagramy jak tara. <laughs> Widzicie, jaka to jest miłość do... To było... O, coś spadło, <laughs> a ta już się zlękła. Jaka to jest miłość do tych psów, do tych zwierzaków. Ciągła tara, a z kolei Hania też myli Z Zoją. Także to jest bezwarunkowe, to jest na zawsze, to się pamięta, to się ma tą świadomość, że niestety, ale kolejność jest taka, że najpierw piesek odejdzie przy dobrym wietrze, a nie odwrotnie. Także to jest to i coś jeszcze miałem powiedzieć właśnie. Cholera jasna, ta plaża i patrzcie, no i z tym wychowaniem. Z tym wychowaniem, ale to jeszcze co innego chciałem powiedzieć, że pies, że husky nie szczeka. Z tym wychowaniem. Ktoś napisał jeszcze tu ostatnie moje takie spojrzenie na posty, że dla niego właśnie pies powinien być ułożony, ale właśnie, no, umownie to nazwijmy twardą ręką. Może za mocno określiłem, nie ma jak licznik czasu bije, jak się nagrywa, to nie ma czasu na myśl. Jestem lepszym pisarzem niż mówcą, więc wybaczcie. I no, ja jestem za tym, że tu, aha, bo ten pan napisał o tym, że musi mieć właśnie, wiedzieć, kto tutaj jest szefem, przewodnikiem stada, jak to się mówi. Pies według mnie nie może być rozciapany. No nie może. Pieszczoty pieszczotami, głaskanie i tak dalej, ale on musi wiedzieć, kto tutaj rządzi, a nie inaczej. No i wiecie, ja miałem dwa psy i Hania super ułożone. Nie dość, że były i rozpieszczone, ale kiedy trzeba było, to się postawiły, potrafiły stanąć okoniem, a raczej psem. Były cholernie mądre. Mój pies biegał z nad jeziora 70 metrów w dół, no i wzdłuż tam ze 150, jak babcia zawołała, nuka, idź po Rafałka, już pranie trzeba wnieść, to ona po mnie biegła. I 100 tysięcy różnych innych przykładów. I ta tresura to przecież to nie, to jest zabawa, a nie tresura. Tam ktoś zwrócił uwagę, czy to musi być jak w cyrku. No nie, przecież to daje przyjemność i nam. I jest inny kontakt, jest taka interakcja fajna. Przecież to nie na siłę, jak nie chce tej łapki podawać, to nie musi. My i tak jej do tego nie zmuszamy i nie chcemy, żeby już nam robiła na zawołanie. To nie jest właśnie biedny miś, który kiedyś męczyli na gorącej blasze i tańczyły za pieniądze. No właśnie, nie o to chodzi. To ma być przyjaciel, mamy na sobie polegać, mamy się kochać, bronić siebie nawzajem. Tak, będziemy cię bronić, jak nas dzik napadnie, to będziemy cię bronić. Zobaczcie, ona cały czas uwielbia tutaj po brzuszku. Nie wiemy, czy to jest uległość, czy ona lubi takie pieszczoty. No cały czas jest uległa. Tutaj, tak jak wczoraj pokazałem w tym filmie, no dzisiaj znowu zaczęła tam baraszkować trochę ją, ale ją trochę podpuściłem. Mówię, no chodź tutaj, przestań tak leżeć ciągle biernie. Trzeba trochę poszaleć. No i tu nie ma żadnej namolności, jak jej by to nie pasowało, by uciekła tam do siebie, do swojej nory pod tapczanem. Także tu mówię wam, ja tak jak napisałem temu panu, czy pani, że tak jak jest związek i dwie pary kształtują związek, jak u nich będzie, czy będzie tak, czy siak, ta sama pani z innym panem, czy ten pan z inną panią, inaczej, będą inaczej się zachowywać, będą inaczej rozmawiać, będą na innej płaszczyźnie rozmawiać, będą tacy, siacy, a nie inaczej. Ten związek będzie za każdym razem innym i tu będzie za każdym razem też inaczej. Czy to ja będę z Hanią, czy tu będzie pan Wacek z panią Jadwigą, ten pies będzie inaczej ukształtowany. Moim zdaniem tu nie mogę, ja nie chcę używać tych słów, że nie mądrości, że ktoś mi pisze, jeden, drugi czy piąty, to są nasze doświadczenia, my się nimi możemy wymieniać. Mój pies to tak robił, ja bym coś tam, ja bym tak, a mój był zupełnie inny. Natomiast tutaj nie ma absolutnie, bo nie wiemy, co siedzi tam w ich głowach, a tym bardziej, że nie wiemy, co się działo przez te 6 lat. My nie możemy tu mówić o jakichś ramach, o behawiorystyce, tutaj o zachowaniach jakichś i nauce o jakimś szablonie. A natomiast jakieś psy trenerskie, czy właśnie wytresowane jak aktorskie, te różne tam w porucznikach i innych akslach, to one potrzebują <laughs> właśnie tresury i tam jest wszystko na komendę. A tutaj nikt nie mówi o jakichś komendach, tylko o jakiejś tam w miarę posłuszności, a przede wszystkim zabawie i miłości. No i właśnie, żeby każdy się dobrze czuł. I tu nie można powiedzieć, a poza tym to jest tak jak z psychologami. Ktoś albo innymi magikami czy wróżbitami. To ja tutaj, ja słyszałem, zresztą to tam znajomi znajomych potrzebowali behawiorystę, właśnie dlaczego? I ponoć zrobiła pani porządek, ale jest pełno lewych takich, się ogłaszają, jak wiecie, dentysta bez papieru, ale się ogłosił, a później wyrwał komuś szczękę. I to naprawdę musi być jakiś sprawdzony ktoś, kto się zna. I rzeczywiście było tak, że wył pies niesamowicie szczekał całymi dniami i oni dostali tyle różnych upomnień i straż miejska była i sąsiedzi już krzywo patrzyli, że mieli tego psa oddać. Taki był prikaz. Tam mieli im zabrać animalsi. I oni w ostatniej chwili rzeczywiście wezwali behawiorystę. Chyba były dwa spotkania i jak ręką odjął. Także ja tego nie neguję, natomiast neguję podchodzenie do takiego, że do doradzania, bo on, że ten pies czy ten kot powinien tak albo tak.
Zawsze będzie różnie i w zależności od tego, z kim. Natomiast wypadałoby, żeby był w miarę ułożony, żeby właśnie tak jak ktoś napisał, nie musi dawać łapy, nie musi siadać, przychodzić na zawołanie, a nie, że ma nas gdzieś i gdzieś tam się szlaja, błądzi, ucieka. No właśnie, i chyba to jest najważniejsze. No. Na tyle dzisiaj gadania w tym prawie ostatnim odcinku. <laughs> No. I do usłyszenia, do zobaczenia. Serdecznie dziękujemy, chylimy czoła, a serce się nam raduje za tak wspaniałe komentarze. I to nie chodzi, że nas chwalicie, bo to my nie jesteśmy żadnymi aniołami. Jest dużo ludzi, z tego się okazuje, że też Państwo adoptujecie, czy adoptowaliście pieski i zachęcacie nawet do tego. Tylko za dobre, za porady po prostu, bo są fajne rzeczy, które nas ukierunkowują w jakąś stronę, nie? Że jednak trzeba kupić tą smycz, że husky nie szczeka, więc kurczę, będzie dawał inne znaki, bo ona rzeczywiście tam coś tam próbowała, a ona nie szczekała tam w tym schronisku, tylko nie wiem, co ona robi, jakby ziewała, no, <laughs> coś takiego. Koniec już tego gadania. Do następnego lansu, do następnego odcinka. Tak. A ja może sobie perukę kupię. Cześć wam. Trzeba przymykać oczy na takich. Hej.